Samolotem na lotnisko do Kaniowa. Tam kompleksowa obsługa z tankowaniem, a następnie lot na południe Europy. To oferta Bielskiego Parku Technologicznego Lotnictwa, Przedsiębiorczości i Innowacji.
Oferujemy szkolenia dla licencji pilota. Tym, którzy chcą zostać dłużej w Beskidach, oferujemy wynajęcie samochodu i zwiedzenie każdego dogodnego miejsca w okolicy.
Niedaleko lotniska mieści się Brenna, gdzie na turystów czeka relaks na basenie, w spa i usługi kosmetyczne w hotelu Kotarz. Hotel dysponuje 47 pokojami jedno- i dwuosobowymi oraz 10 dwupoziomowymi apartamentami wraz z pełnym wyposażeniem.
Posiadamy 150 miejsc noclegowych. Do dyspozycji gości mamy salę restauracyjną, w której organizujemy przyjęcia weselne, różne przyjęcia okolicznościowe. Organizujemy też szkolenia i konferencje. Posiadamy dwie sale konferencyjne, chatę grillową z piecem chlebowym do spotkań integracyjnych.
Na klientów czekają także tężnia, grota solna i grota lodowa. Dla bardziej aktywnych coś do zaoferowania ma Centrum Aktywnego Wypoczynku, czyli szkoła przetrwania na polu paintball, konkurencje strzeleckie, kłady, zorbing i narciarstwo na trawie.
Atrakcji mamy dużo, ale tak niewątpliwie największą jest tutaj park linowy. Największą, bo najwyższą, słupy mają 18 metrów wysokości. Uczymy zasad przepinania, posługiwania się sprzętem tam na wysokości. Na pewno można trenować tutaj w jakiś sposób wspinaczkę.
Tych, którzy lubią bardziej przyziemne sporty, zaprasza hala sportowa LKS Beskid. Trenują tutaj grupy akrobatyczne, drużyny piłkarskie, a także wioślarze.
Dodatkowo oferujemy dla naszych gości miejsca noclegowe w pokojach dwu-, trzyosobowych z łazienkami, jak również mamy zaplecze gastronomiczne, sale konsumpcyjne, restaurację, salę konferencyjną i bankietową. Klub nasz, działając ponad 20 lat, organizuje obozy nie tylko dla wyczynowców, ale również dla amatorów.
Tych, którzy wolny czas lubią spędzać zimą na nartach, zaprasza kompleks narciarski Brenna Węgierski. 7 tras narciarskich o łącznej długości ponad 5 km zostało dostosowanych dla początkujących oraz zaawansowanych narciarzy. Ośrodek prowadzi szkółkę narciarską i snowboardową, a także wypożyczalnię sprzętu narciarskiego i skuterów śnieżnych. Krajowe Centrum Biznesu Lotniczego Beskidy 21 w Brennej czeka na turystów.